Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, szesnasta czterdzieści osiem est. Gdy w układzie wspomagania kierownicy samochodu znajduje się powietrze, może wystąpić kilka objawów wskazujących na problem. Znaki ostrzegawcze są dość wyraźne, ale nie dotyczą wyłącznie tego problemu, mogą również ostrzegać o innych komplikacjach. Wspomaganie kierownicy to układ, który pomaga ułatwić i wygładzić skręt kierownicy w samochodzie poprzez wykorzystanie ciśnienia hydraulicznego. Jego głównym celem jest zmniejszenie wysiłku fizycznego, jaki kierowca musi włożyć w obracanie kierownicą, szczególnie w sytuacjach takich jak manewrowanie przy niskich prędkościach lub parkowanie. Jakie są objawy zapowietrzenia układu wspomagania kierownicy? Niektóre z najczęstszych objawów to trudności w obracaniu kierownicą. Powietrze w układzie wspomagania kierownicy może utrudniać obracanie kierownicą. Możesz odczuwać opór podczas skręcania w jednym lub obu kierunkach. Dziwne odgłosy podczas skręcania. Podczas skręcania kierownicą mogą być słyszalne piski, brzęczenie lub zgrzytanie, szczególnie w przypadku niskiego poziomu płynu wspomagania kierownicy lub obecności powietrza w układzie. Wibracje kierownicy. Jeśli w układzie znajduje się powietrze, podczas obracania kierownicą mogą być wyczuwalne wibracje lub nierówne wyczucie, co może wskazywać na problem z układem kierowniczym. Wycieki płynu wspomagania układu kierowniczego. Obecność powietrza w układzie może powodować wycieki płynu wspomagania układu kierowniczego. Zwróć uwagę na plamy lub wycieki pod pojazdem. Nieregularne lub przerwane działanie. Układ wspomagania kierownicy może działać niespójnie, działając dobrze w niektórych momentach, a następnie wykazując trudności ze skręcaniem w innych. Co zrobić, jeśli w układzie wspomagania kierownicy znajduje się powietrze? Jeśli podejrzewasz, że w układzie wspomagania kierownicy w Twoim pojeździe znajduje się powietrze, zaleca się sprawdzenie go w warsztacie lub u mechanika. Problemy z układem wspomagania kierownicy mogą się pogorszyć, jeśli nie zostaną odpowiednio rozwiązane i mogą wpłynąć na zdolność prowadzenia samochodu. Jeśli podejrzewasz, że w układzie wspomagania kierownicy pojazdu znajduje się powietrze, oto kilka kroków, które mogą pomóc. Sprawdź poziom płynu w układzie wspomagania kierownicy. Upewnij się, że poziom płynu w układzie wspomagania kierownicy jest prawidłowy. Jeśli jest niski, konieczne może być dodanie większej ilości płynu. Sprawdź w instrukcji obsługi zalecany typ płynu i procedury jego dodawania. Odpowietrzanie układu. Odpowietrzanie układu wspomagania kierownicy to proces usuwania uwięzionego powietrza z układu. Proces ten różni się w zależności od pojazdu, ale generalnie obejmuje obracanie kierownicy z boku na bok przy pracującym silniku i w razie potrzeby dolewanie płynu. Szczegółowe instrukcje dotyczące danego modelu samochodu można znaleźć w instrukcji obsługi lub skonsultować się z doświadczonym mechanikiem. Sprawdzić pod kątem nieszczelności. Powietrze może przedostawać się do układu wspomagania kierownicy z powodu nieszczelności przewodów, połączeń lub uszczelek. Sprawdź wzrokowo układ pod kątem oznak wycieków płynu wspomagania układu kierowniczego pod pojazdem lub w elementach układu. Zabierz pojazd do mechanika, jeśli nie czujesz się komfortowo podczas płukania układu lub podejrzewasz wyciek. Zaleca się zabranie pojazdu do warsztatu. Profesjonalista będzie w stanie przeprowadzić dokładną kontrolę, zidentyfikować przyczynę problemu i dokonać niezbędnych napraw w celu usunięcia powietrza z układu wspomagania kierownicy. Ważne jest, aby rozwiązać problemy z układem wspomagania kierownicy w celu zapewnienia prawidłowego i bezpiecznego działania pojazdu. Układ kierowniczy ma kluczowe znaczenie dla prowadzenia pojazdu, więc najlepiej jest zająć się wszelkimi problemami tak szybko, jak to możliwe, aby uniknąć poważnych problemów. Profesjonalista będzie w stanie prawidłowo zdiagnozować problem i dokonać niezbędnych napraw, aby zapewnić prawidłowe działanie układu kierowniczego. Może Cię zainteresować.